Po 50 latach nieustannej wojny między demonami i innymi rasami zapadł czas strachu. Zaczęło się od śmierci Diablo, lorda Hordy i Hellijskiego Bractwa. Przyczyną rozpaczy w demonicznym świecie była również śmierć królowej Rozy. Arioch jako jedyny samotny król, zatruty wielką stratą i nienawiścią, rozpętał w piekle większe cierpienie, które przelał również do świata śmiertelnych. Na ziemi trwają wojny religijne. Potencjalnych demonów i złych wyznawców szatana palą na stosach, a tylko nieliczni wiedzą o fakcie istnienia istot nadnaturalnych, np. kościoły i Watykan, kapłani i zakonnice. To właśnie tam Ronwe, były doradca Rozy, wyruszył na poszukiwania potencjalnego sojusznika, który pomoże im przetrwać nadchodzące zło. Dawno temu Roza była śmiertelna. Zamordowana przez własnego ojca sprzeciwiła się Bogu, przez co wedle życzenia trafiła do piekła. To tam poznała nowych demonicznych przyjaciół. Jak głosiło proroctwo, to ona miała pokonać władcę piekieł, Lucyfera, który przez gniew i rozpacz niszczył słabe istoty w piekle, jak i tych na ziemi, sprowadzając różne plagi. Roza pokonała Lucyfera i zasiadła na tronie wraz z ukochanym Ariochem. Ich lojalny przyjaciel Diablo został zesłany na ziemię, by opiekować się śmiertelną, posiadającą niezwykłą krew. Narodziło się między nimi uczucie, które niestety nie trwało zbyt długo, zwłaszcza gdy pojawia się odwieczny wróg wszystkich demonów, Alkali, który jest bratem Lucyfera i Darhana, ojca Diablo. Wyjątkowa krew dziewczyny o imieniu Iris Elaine von Lorenz miała mu pomóc odbudować jego zniszczone królestwo na planecie Oblivion. Posłał więc swojego syna Azyla, który skrywał się pod maską ich przyjaciela. Jednak jego uczucie do dziewczyny okazały się prawdziwe. Z powodu hellijskich zasad Iris nie mogła się związać z Diablo. Musiała wybrać podróż z Azylem do królestwa Oblivion, które stało się jej własnością. Uśpiła Alkaliego specjalnym sztyletem i pocałunkiem, poświęcając własne życie na ziemi. Upozorowała własną śmierć, by przez 20 lat nie dawać przyjaciołom i ukochanemu powodów do zmartwień.
Pojawiła się nagle nadzieja Czerwonego Księżyca, który umożliwił wszystkim ponowne spotkanie. W ten dzień poznali również dzieci Iris z rozszczepienia duszy, Forkasa i Hayley, która okazała się być Izydą i hybrydą elfich korzeni. Diablo nie mógł się oprzeć miłości do Iris. Uczucie stało się legalne. Azel z ciężarem w sercu zaakceptował to, jednak z powodu nadchodzących problemów przez powrót Alkaliego musiał przejść na stronę ojca. Królestwo Magor upadło, Iris i pozostali zostali zamordowani, lecz zanim prawie wszystkich pochłonęła ciemność, Diablo ostatnimi tchnieniami rzucił klątwę na Oblivion. Planeta Egiptolii również osłabła przez śmierć Hayley, Ozyrysa i ich króla Ihorma. Ronwe obiecał odnaleźć sojuszników, bowiem przepowiednia głosi o najgorszych z możliwych nadchodzących wydarzeniach. Tangrave, istota siłą równa Bogu, powstanie ze zniszczonego wszechświata, by opanować wszelkie planety, łącznie z Atronem, należącym do istot niebiańskich. Przez te bolesne wydarzenia i odejście Ronwe, Rozie pękło rubinowe serce i bez tchu padła na podłogę w samotnej komnacie. Od tamtej pory zapanowała wszędzie panika, chęć dominacji cudzych królestw, naładowanie cierpieniem i gniewem pozostałe miejsca, a demony przez negatywne fale powolnego przebudzenia Tangrave'a powracają do swych pierwotnych instynktów. Gniew, przemoc, dzikość. Wszelkie dobre uczucia odchodzą w zapomnienie, a demony wracają do natury bestii.
Przepowiednia się spełnia. Tangrave nabiera sił, by powrócić do naszych światów. Garta jest pełen nadziei, lecz nie wszyscy się cieszą z tego powodu. Ale jedno jest pewne. Koszmary, które przeżywamy każdej nocy przez klątwę Diablo, w końcu ustąpią. Jesteśmy tym zmęczeni. Pragniemy wrócić do normalności, ale przez Tangrave'a nie potrwa to długo. Mieszkańcy Oblivionu schowali się przed nami, lecz nikt nie może opuścić planety, ani do niej wejść. Jesteśmy głodni i wykończeni. Wiele lat poszukiwań tego skurwysyna, przez którego umarła Roza. Nareszcie bractwo wpadło na jego trop. Wargo jako ich dowódca należycie nimi kieruje. Stał się moją prawą ręką. Muszę odzyskać fragment serca Rozy, ale boję się, że jego przywrócenie nic nie da. Nie można naprawić pękniętego rubinu, a w przypadku Rozy nie można go zastąpić. Dawno nie byłem tak długo wściekły i zrezygnowany.
Humor poprawia mi jedynie cierpienie grzeszników i niewolnicy u mych stóp. Skoro królowa nie żyje, nie dbam o uczucia. Swój rubin rzuciłem w kąt. Skoro ona jest bez serca, ja również.
Sekrety Nimlife'a ominę Taro. Rozumiem, że chce mnie chronić przed światem, ale odkąd doszły go słuchy o jakichś przepowiedniach i demonicznych mocach, wydaje się bardziej zdesperowany. Wpadły mi do ręki kilka zakazanych książek, które wskazują na to, że żyję w kłamstwie, a moje poprzednie życie jest dla mnie zapomnianym elementem. To tłumaczy moje sny. Tłumaczy, kim jest pewna postać, do której czuję głęboką tęsknotę, choć go nie znam. Nimera Anasinte Janawie. Dość mam życia w królestwie elfów, gdzie moje życie jest przez ojca dokładnie zaplanowane.
Los chyba ponownie ze mnie kpi. Znalazłem ją. Jest tak samo piękna, jak wtedy, gdy ją straciłem. Pojawiała się w moich snach, które zadawały mi więcej bólu niż ulgi. Nie mogę do niej wrócić. Nie mogę jej traktować tak, jak kiedyś. Minęło wiele lat, więc muszę zmusić się do obojętności. Tak będzie dla nas najlepiej. Żeby być tego pewnym, sam muszę wziąć sprawę w swoje ręce. Muszę ją skrzywdzić. Dla jej dobra.
I wydawać by się mogło, że to tylko kolejne przygody i komplikacje w świecie demonów. Nic bardziej mylnego, przynajmniej dopóki wielkie bóstwa, te złe jak i dobre, nie będą miały części spraw pod kontrolą. Wojny miały miejsce zawsze, lecz przez przepowiednie o Tangrave'ie nigdy na taką skalę. Egiptolia ma nadzieję na powrót pary królewskiej. Oblivion, że w końcu będzie wolne, że planety elfów zażegnają spory między rasami, a Ziemia? Oni nawet ledwo pamiętają, jak wygląda normalność. Ozyrys?
To ja. Wiedziałem, że się tu spotkamy.
To iluzja?
Jesteśmy martwi, Hayley.
Starałam się, Ozyrys. Tak bardzo się starałam, ale bez ciebie nie mogłam.
Już jest po wszystkim. Na razie. Nie musisz więcej cierpieć. Obiecuję, że kiedyś jeszcze będziemy razem. Odnajdziesz mnie. Wyruszysz do innego świata. Będziesz wiodła nowe życie. Ale i tak przeznaczenie nas znów złączy.
Ale ja nie chcę cię zostawiać.
Szkoda, że nie będziesz tego pamiętać.
Zaraz, proszę.
Ja też nie chcę cię zostawiać. I obiecuję, że jeśli znów się kiedyś spotkamy, nigdy cię nie zostawię. Kocham cię, Hayley.
Ja ciebie bardziej. Obiecuję, że cię znajdę.